Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Polska-Słowenia i pożegnanie Piszczka z reprezentacją. Mauricio Pochettino zwolniony z Tottenhamu, w jego miejsce Jose Mourinho. Griezmann myśli o odejściu z FC Barcelony. Diego Maradona zrezygnował z posady trenera. Transfer Kyliana Mbappe zależy od jego mamy. Coutinho strzela gole w swoim stylu z rzutu wolnego. Luis Enrique wraca do reprezentacji Hiszpanii. Wszystkich nowych oglądających zachęcam do subskrypcji kanału po codzienny zastrzyk futbolu, no i możesz też kliknąć dzwonek. Zapraszam Cię także do gry w FootballTeam, jeżeli nie grasz, link znajdziesz w opisie. Z mojego linku 200 punktów energii na start. FootballTeam to darmowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego. Jeżeli masz plus 110 overall, zapraszam Cię do mojego klubu Ostatni Gwizdek. No i życzę miłego oglądania. Wpadajcie na kanał Obstawiamy NBA, gdzie Przemek podaje typy, na których w przeciągu 2 tygodni zarobił 1800 zł. Jeżeli jesteście pełnoletni i chcecie wygrywać razem z Przemkiem, no to link znajdziecie w opisie. A jeżeli ogólnie interesujecie się typami bukmacherskimi, no to koniecznie musicie tam zajrzeć. Jeszcze raz przypomnę, link w opisie. W ostatnim meczu eliminacyjnym pokonaliśmy Słowenię 3-2. Jedną z bramek zdobył Jacek Góralski, w związku z nim mam dla was zagadkę. W jakim klubie gra Jacek Góralski? Odpowiedź standardowo poznacie na końcu materiału, a was zachęcam do sprawdzenia się i podania rozwiązania zagadki w sekcji komentarzy. Powodzenia! 10 meczów, 8 zwycięstw, 1 remis i 1 porażka. 18 bramek zdobytych i 5 straconych. Z takim bilansem kończymy eliminację do przyszłorocznych Mistrzostw Europy, wygrywając grupę G z 6-punktową przewagą nad drugą Austrią. Trzeba powiedzieć, że nie była to najtrudniejsza grupa w historii eliminacji. Z drugiej jednak strony ten bilans musi robić wrażenie, niezależnie od tego, kto był w tej grupie. W ostatnim meczu eliminacyjnym, który był jednocześnie pożegnaniem Łukasza Piszczka, podopieczni Jerzego Brzęczka pokonali Słowenię 3-2 po bardzo nerwowym i bardzo szarpanym spotkaniu, które zaczęło się od gola Szymańskiego w trzeciej minucie. Kilka chwil później doszło do wydarzenia, który miał ogromny wpływ na całe spotkanie. W bramkowej akcji Kamilowi Glikowi po zderzeniu z rywalem został złamany nos. Dodatkowo na chwilę obrońca stracił przytomność. W związku z tym piłkarza AS Monaco zastąpił Artur Jędrzejczyk, który nie podołał zadaniu i m.in. z jego winy padła bramka wyrównująca. Pierwsza połowa została zakończona oficjalnym pożegnaniem Piszczka, któremu Polacy i Słoweńcy zrobili szpaler.
Łącznie Piszczu rozegrał 66 meczów w reprezentacji Polski, strzelając 3 bramki. W drugiej części gry sygnał do ataku dał Robert Lewandowski, który fenomenalną indywidualną akcją minął kilku rywali i posłał piłkę do siatki. Niestety tak samo jak w pierwszej połowie, kilka chwil później Słoweńcy wyrównali. Polacy próbowali zdobyć zwycięską bramkę, udało się to po pięknej akcji biało-czerwonych. Koronkową akcję po podaniu Grosickiego wykończył Jacek Góralski. Ostatecznie Polacy pokonali Słowenię 3-2. Ostatnia rzecz, o jakiej trzeba wspomnieć, to fatalny stan murawy, na której niemal każdy się ślizgał. To musi ulec zdecydowanej poprawie. Kartka z kalendarza. 20 listopada 1988 roku urodził się Dusan Tadić, napastnik reprezentacji Serbii oraz Ajaxu Amsterdam. Ostatni gwizdek solenizantowi życzy wszystkiego najlepszego w dniu jego święta. Zakończyła się pewna era pewnego argentyńskiego szkoleniowca, który przez kilka ładnych lat prowadził angielski klub. Mauricio Pochettino po 5 latach został zwolniony z Tottenhamu Hotspur. Zaledwie kilka miesięcy po tym, jak Koguty awansowały do finału Champions League, Pochettino jest już bezrobotny. Powodem tego są słabe wyniki w Premier League, które nie zwiastowały szybkiej poprawy gry. Obecnie Tottenham zajmuje odległe 14. miejsce w tabeli, zdobywając w 12 kolejkach zaledwie 14 punktów. Zwolnienie trenera skomentował prezes klubu Daniel Levy. Bardzo niechętnie podjęliśmy tę decyzję. Niestety wyniki krajowe pod koniec ubiegłego sezonu i na początku tego nie są satysfakcjonujące. Robimy to w najlepszym interesie klubu. Wraz z Pochettino odeszli jego asystenci. Wszyscy po zwolnieniu Argentyńczyka zastanawiali się, kto będzie nowym szkoleniowcem Tottenhamu. Media spekulowały, że największym faworytem jest bezrobotny od dłuższego czasu Jose Mourinho. Bukmacherzy również byli tego samego zdania, że to Portugalczyk niedługo stanie na czele Kogutów. Jak się okazało w środę rano, długo nie musieliśmy czekać na oficjalne potwierdzenie w tej sprawie. Mourinho podpisał z klubem umowę do lata 2023 roku. Wielkie nadzieje z zatrudnieniem Jose ma prezes Daniel Levy. Ma bogate doświadczenie, może zainspirować zespół i jest świetnym taktykiem. Zdobywał trofea z każdym klubem, który trenował. Wierzymy, że wniesie nową energię i wiarę do naszej szatni. Podekscytowania nową pracą nie krył również sam szkoleniowiec. Jestem podekscytowany dołączeniem do klubu o tak wielkim dziedzictwie i tak gorliwych kibicach. Jestem zaszczycony, mając taką jakość zarówno drużyny, jak i akademii. Przyciągnęła mnie praca z tymi piłkarzami. Świat piłki nożnej tęskni za Jose Mourinho. Środowisko piłkarskie nie może się doczekać, aby znowu zobaczyć Portugalczyka w akcji. Jestem ciekaw, czy przez ten czas, gdy Mourinho był bezrobotny, nabrał trochę pokory i na ławce zobaczymy innego, odmienionego Portugalczyka. Szkoleniowiec oficjalnie w nowej roli zadebiutuje 23 listopada w sobotę w meczu ligowym przeciwko West Hamowi United.
Saga odejścia Antoine'a Griezmanna z Atletico Madryt do FC Barcelony trwała bardzo długo. Dużo też było przy tym transferze kontrowersji. Jak się okazuje, przygoda Francuza na Camp Nou może trwać zaledwie kilka miesięcy. Według The Sun Griezmann myśli już o opuszczeniu Dumy Katalonii. Francuz nie spełnia pokładanych w nim oczekiwań, tym bardziej, że kosztował 120 milionów euro. Antoine nie potrafi znaleźć wspólnego języka przede wszystkim z Messim. Być może jest to kwestia trenera Ernesto Valverde. Czas pokaże, czy rzeczywiście Francuz pożegna się już zimą z FC Barceloną. Diego Armando Maradona jest nietuzinkową postacią, która co jakiś czas dostarcza mi materiału na kolejne odcinki. Gdy wydawało się, że boski Diego wychodzi na prostą ze swoją drużyną Gimnazji La Plata, nastąpiło tąpnięcie. Maradona zrezygnował z prowadzenia argentyńskiej drużyny. Taką informację w Radio La Red przekazał obecny prezes klubu Gabriel Pellegrini. Maradona nie jest już trenerem Gimnazji La Plata. Powiedział, że jest w klubie po to, by łączyć, a nie dzielić. Zatem jaki był konkretny powód rezygnacji legendarnego Argentyńczyka? Gdy Maradona obejmował posadę szkoleniowca Gimnazji La Plata, przyznał, że będzie trenerem, jeżeli klubem będzie rządził obecny prezes Gabriel Pellegrini. Okazało się, że nie będzie się on ubiegał o reelekcję, w związku z tym Diego natychmiast złożył rezygnację. Według lokalnych mediów piłkarze niezwykle mocno przeżyli rozstanie z Maradoną. Niektórzy nawet płakali. Na nic zdały się próby przekonania boskiego Diego na pozostanie w klubie. Jesteśmy ciekawi, gdzie teraz wyląduje nasz ulubieniec. Jak myślicie? Czekam na wasze pomysły w sekcji komentarzy. Minionego lata bardzo dużo mówiło się o odejściu Kyliana Mbappe z drużyny Paris Saint-Germain. W większości przypadków mówiło się o Realu Madryt, który jest zdeterminowany, aby go pozyskać. Niektórzy wręcz mówią, że Florentino Perez ma obsesję na punkcie Francuza, który przygotowuje plan pozyskania Mbappe w 2020 roku. Według The Sun królewscy mają zapłacić nawet 342 miliony funtów. Według kolejnych informacji pochodzących z tego samego źródła, matka i agent przekazali klubowi, że Kylian nie przedłuży trwającej umowy z PSG. Włodarze klubu proponują nowy kontrakt, według którego miałby zarabiać rekordowe 50 milionów euro rocznie. Niechęć Mbappe do przedłużenia umowy ma spowodować to, że władze klubu mają być bardziej skłonne do sprzedaży swojego piłkarza. Obecny kontrakt ważny jest do 30 czerwca 2022 roku. Philippe Coutinho ma wyraźne wahania formy. Przez nie nie mógł na tyle stale znaleźć miejsca w FC Barcelonie. Próbuje ją teraz ustabilizować w drużynie Bayernu Monachium, jednak proces ten jeszcze trwa. Nie przeszkadza to Brazylijczykowi w zdobywaniu pięknych goli dla drużyny narodowej. W meczu towarzyskim z Koreą Południową pomocnik popisał się kapitalnym golem bezpośrednio z rzutu wolnego. Zobaczcie sami, bramkarz drużyny przeciwnej nie miał nic do powiedzenia.
Ostatecznie Canarinhos wygrała z Koreą Południową 3-0. Na początku roku Luis Enrique zrezygnował z prowadzenia reprezentacji Hiszpanii przez względy rodzinne. Jak się później okazało, chodziło o jego bardzo chorą córkę, która niestety ostatecznie odeszła z tego świata. Po tych tragicznych wydarzeniach Luis Enrique postanowił wrócić do reprezentacji i poprowadzić ją na Euro 2020. Tym samym pierwszym trenerem przestał być wcześniejszy asystent Lucho, Robert Moreno. Oficjalnie ogłosił to prezes Hiszpańskiego Związku Piłki Nożnej Luis Rubiales. Dzisiaj możemy potwierdzić, że Luis Enrique wraca do swojej pracy. Enrique cały czas miał otwarte drzwi do reprezentacji. To ważne, żeby teraz to podkreślić. Robert Moreno zapewniał nas, że nie zamierza robić żadnych przeszkód Luisowi Enrique w powrocie. Dowiedzieliśmy się, że Moreno nie chce dłużej prowadzić drużyny, a Enrique chce wrócić. Niezwykle cieszy ta informacja, że po tak traumatycznym przeżyciu, jakim jest śmierć córki, Luis Enrique chce wrócić do pracy selekcjonera. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Lucho samych sukcesów z reprezentacją Hiszpanii. Odpowiedź na zagadkę. Na co dzień Jacek Góralski gra w bułgarskim Ludogorcu Razgrad, do którego trafił z Jagiellonii Białystok. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiały się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!